Powiem Wam z mojego doświadczenia, w przypadku telefonów zawsze będziemy potrzebować uchwyt do telefonu, który będzie na statywie. Ulanzi ST-14 Iron Man 3 360 Tripod Smartphone Mount. I teraz dlaczego on jest dobry? Po pierwsze, zwróćcie uwagę tutaj, że on ma wbudowaną głowicę, czyli się rusza w dowolnym kierunku na końcówce. Dzięki temu, że ten uchwyt ma w sobie wbudowaną głowicę, możemy telefon ustawić w pionie, w poziomie, sobie nim obracać, zupełnie nie poruszając resztą statywu. Po drugie, można sobie dopasowywać jego szerokość. Na każdy telefon da radę. Po trzecie, można go nakręcić na mały gwint i na duży gwint. Jeszcze ma taki bonusik, że można wyjąć tutaj taki przedłużaczyk, tu wsadzić i wtedy hop, on stoi. Się nie przewraca nawet, jakie tu jest ciężki telefon. Po czwarte, ta tu blaszka to jest akurat ta sama grubość specjalnie, żeby wsuwać do takich statywów wsuwanych, więc można go bezpośrednio wsadzić, zakręcić raz, dwa i już mamy podłączony uchwyt. Fantastycznie!